Dominika Ostałowska o M jak miłość, dzięki roli Marty mogłam wziąć kredyt. M jak miłość po wakacjach 2018 nowe odcinki od poniedziałku, 2708.2018, o godzinie 20.50 w TVP2. Dominika Ostałowska w roli Marty z M jak miłość występowała baju kreska w 2000 roku. Kilkanaście lat później jej wtek został ograniczony, co niedługo się zmieni, a gwiazda Emki przyzna w Gwiazdach Cejrowskiego, kreska E nigdy nie spodziewa się takiego obrotu akcji. Jak my zaczynali, to nikt nie wiedział, kreska E to tyle będzie. Zaczynali my od 13 odcinków i nie wiadomo, czy będzie kolejnych 13. Tymczasem czas PBNB i PBNB, a kotca nie widać do teraz. Co SK Boni bo wcześniej nagradzan aktor do wystąpienia w serialu M jak miłość i kontynuowania przez tyle lat. Urodzi psi mój syn i to byb, kreska E tak powiem czynnik sprawiajcy, kreska E CZ bowiek czuje się bezpiecznie, mo kreska E wzi kredyt. Praca w teatrze, ZW Baszcza Państwowym, to nie jest intratna fucha. Uprawiajce ten zawód widocznie w poczuciu miłości i pasji, nie zawsze da się z tego wykreska Y. Eby móc zapewnić chocia kreska by swojemu dziecku poczucie bezpieczeństwa, to taki serial w tym pomaga. Nie wiem, co bym zrobiła, gdybym z góry wiedziała, kreska E to będzie trwało tyle lat. To sukcesywnie siwet bu kreska abo. Tym razem Marta w serialu M jak miłość po wakacjach 2018 pojawi się w krytycznym momencie. Jej Andrzej Budzecki, w tej roli Krystian Wieczorek, fałszywie Oskar kreska ony ogwa BT będzie potrzebował jej pomocy. Czy Dominikę Ostałowskiej uda się akcja ratunkowa? Przekonamy się kreska w sierpniu.